Buziaczki, moi mili. Dzisiaj mamy ten kontrowersyjny odcinek, w którym mówię, jak to średnio lubię film, który wydaje się, że pokochali absolutnie wszyscy dookoła. Mowa tu o Sali Samobójców Hejter. I na spokojnie postaram się nie spoilerować, ale pamiętajcie, to recenzja i nigdy nie będzie wolna od pewnych informacji i tropów, a wiem, że będzie to na pewno ważne, ponieważ no, z racji zamkniętych kin hejter stracił w zasadzie swoje kolejne seanse, więc pewnie nie zapoznało się z nim tyle osób, ile chciało, ale pewnie ktoś chce zobaczyć materiał, więc no, będę ostrożny w tej kwestii, a tymczasem czołówka. Jednak szybko o fabule. Tomek to chłopak ze wsi, który studiuje prawo w Warszawie dzięki stypendium pewnej bogatej, niegdyś zaprzyjaźnionej rodziny. Jednak, gdy wychodzi na jaw, że popełnił plagiat w pracy, zostaje wyrzucony z uczelni, a to staje mu na drodze do zdobycia wymarzonej partnerki i pozycji społecznej. I co najważniejsze, w pozbyciu się uczucia niższości względem bogatych mieszkańców stolicy. I tak zaczyna się właśnie droga Tomka do świata toksycznego internetowego marketingu i ogółem krainy zła, gdzie na pierwszym planie będą tylko jego potrzeby i ambicje. I byśmy mieli to z głowy już tak od razu. Hejter to nie jest okropny film. Ja wiem, jaki mam tytuł, ja wiem, jaką mam miniaturkę, ale w żadnym razie nie jest to przerażająco złe kino. To porządnie zre- zrealizowany film z ładnym rytmem scenariusza i jednak wciągającym przebiegiem akcji. To zdecydowanie film, którego nikt nie musi się wstydzić, bo oto przed nami sensowna, rozrywkowa pozycja na weekend. I tak, wiem, że mogliście słyszeć, że Nowa Sala Samobójców to film społecznie ważny, to mm, przejmujący, odkrywczy i analizujący społeczeństwo obraz, który wszyscy muszą zobaczyć, ale jednak w moim odczuciu nie wypełnia on tych misji. Ale to nie przeszkadza mu słać na ekran rozrywki i właśnie też, żeby nie było, z porcją po prostu pouczającej lekcji. Bo jasne, hejter uwypukla problemy współczesnego manipulowania informacjami, faktami i mieszania w tyglu internetu. To wszystko jest prawda i to jest ważne. I tak uderza w ten ton rozwarstwienia społecznego. Aha. No to na kwarantannę. Przez to często słyszy się przy nim takie tytuły jak Joker czy Parasite. I o ile rozumiem, bo temat jest podobny, panie, to niestety twórcy Sali Samobójców nie potrafili równie dobrze wyważyć i napisać swojej opowieści. Hejter jest rozdarty gdzieś pomiędzy naukami o problemie, skrajnym ładunkiem pretensjonalności i Ociekającym stereotypami światem, w którym uproszczenia fabularne zyskują jakiś absolutnie nowy poziom prostoty i liniowości. Jednak przechodząc już do rzeczy, do tematu, ja skupię się dzisiaj na tych złych rzeczach, bo wierzę, że internet powiedział wszystko, co pozytywne, więc ja mogę powiedzieć, co mi akurat w tym filmie przeszkadza i dlaczego ja osobiście nie do końca lubię Salę Samobójców Hejter i oto trzy powody. Hejter jest napompowany jak piłka. Widzicie, różnie można opowiadać o społeczeństwie i systemie i ostatnio mamy na to bardzo dużo przykładów, bo oto może to być odjechany horror w stylu Tomy, to może być taki snujący, może prawdziwy, a może nie przejaskrawiony historię Joker, gdzie nigdy nie znamy prawdy, lub jak Parasite może zrobić plejadę sympatycznych, przegiętych jednak postaci w świecie lekko gorzkiej komedii i po prostu takiego koreańskiego tyglu gatunków. Hejter jednak wybiera trochę inną drogę. Ten film jest skrajnie serio. Jest jak miś szykujący się do zimy, po prostu zakorkowany. Od początku jesteśmy wręcz bombardowani kamiennymi twarzami, grymasami niezadowolenia i tonacją absolutnej powagi problemu. Groza działań naszego dwuznacznego tutaj bohatera od początku wisi na wszystkim, a my oglądamy to niczym wędrówkę Dantego przez piekło. Kolejne kręgi, zapaści, dramaty, wrzask i krzyk. I ja wiem, niektórzy nazwą to napięciem, jednak mi trudno iść tą drogą w momencie, gdy film w okolicach drugiego aktu już się tak sprzedał do tego stopnia, że trudno mu jest budować zaskoczenie czy jakąkolwiek nadzieję na to, że ktoś spuści troszeczkę tego powietrza, no już z dosyć napompowanego balonu, że już tam szwy czy tam klej prawie puszcza. Co osiągnie swoje apogeum w scenach finałowych, gdzie szarże emocjonalne osiągną właśnie apogeum, a największe zło i knowania będą rozgrywały się w rytmie operowej arii i subtelnej, jak tasak Rzeźnicki, ody do radości lecącej z głośników w momentach największej grozy. Zdaję sobie sprawę, zapytacie zapewne, ale co w tym złego? No, o co chodzi? Gdzie jest problem? Jaki masz problem, grubasie, że ktoś zrobił film bez śmieszków? Absolutnie nie. Znacie mnie, wiecie, że nie. Chodzi mi o to, że ten film jest skrajnie moralizatorski. Jego obserwacje w tym tonie wydają się wręcz takie wyższościowe, co jest troszeczkę zabawne, zważywszy, że w całości odbywa się w świecie elity, inteligencji, bogactwa i niby w teorii troszeczkę go stara się krytykować. Tak więc panuje po prostu patos. I to ten brzydki patos, zwłaszcza w trzecim akcie. Patos przecież nie obcy Komasie, bo nie różni się niczym od Dominika celującego w, z pistoletu w sufity mieszkania swoich rodziców, czy rozbierającego się Daniela, który wręcz pozersko chce ukazać coś swoim wiernym, to Boże ciało, bo żeby dosłowności stało się zadość. Są to zagrania no czysto efekciarskie, ale Bez takiego, wiecie, miłego gruntu w tej, w tej opowieści, która by sprzyjała takim właśnie zagraniom, bo żeby nie było. Patos nie zawsze jest okropny, szpanowanie nie jest przestępstwem. Są filmy, które przekuwają to dosłownie w swoją broń. Tacy, nie wiem, wezmę sobie coś z kapelusza. Święci z Bostonu to w zasadzie karuzela pozerstwa, która jest przez to fajnym seansem. Nie wiem, Requiem gra w Watchmenach, bo Zack Snyder zrobi wszystko, by dramaty odzianych w spandex bogów i czempionów urosły do po prostu granic. I w jakiś pokrętny sposób, wiecie co, Boże, to tam po prostu działa i jakoś, jakoś buduje obraz tego też napompowanego filmu. A już z kolei hejter to po prostu taki bardzo nadmuchany moralitet, który tylko dodatkowo się pompuje i chce wskazywać, jakby tak, przynajmniej ja odniosłem wrażenie, patrz, dramat, patrz, zło, patrz, świat. Co może momentami robić wrażenie, gdy uświadamiamy sobie, że wiele z wydarzeń ekranowych jest faktycznie częścią naszej rzeczywistości. Tylko że wiecie co, tutaj rodzi się problem numer dwa. Tutaj nie ma żadnych ludzi. W tej historii nie ma ludzi. Okej, żeby nie było, mogę chwalić aktorstwo, dobór twarzy i dialogowe ucho duetu Komasa-Pacewicz, naprawdę. Ale to nie zmienia faktu, że ten pompatyczny świat jest wypchany całą plejadą stereotypów, jednowymiarowych postaci i czarno-białych zachowań. Co niektórzy biorą za plus, ale dla mnie absolutnie tak nie jest. Widzicie, mam problem z tak skrajnie serio filmem w momencie, gdy każda ze stron prezentowanego w nim konfliktu nie przypomina mi ludzi, jakich spotykam w życiu. A raczej zlepki haseł, figur, nagłówków i taniego szoku z T V. Jakbym, nie wiem, o, po prostu oglądał kreację Kingi Rusin z T V P. Bo w zasadzie poza głównym bohaterem w hejterze widzimy w pewnym sensie trzy cztery obozy. Powiedzmy konserwatywnych prawicowców, to będzie pierwszy. No i jak myślicie, jacy oni są? Zgadliście. To są ci ubrani w kominiar-, kominiarki ludzie z marszów, ci z racami i z twarzami pełnymi nienawiści. To bywalcy strzelnic i schowani za garniturami rodzinni politycy, którzy są tak naprawdę mistrzami zła. Oszołomy, kibole, fanatycy, charakteryzujący się ich misją nienawiści i co najwyżej dbaniem o rodzinę. Tylko tyle. I to trochę głupio wychodzi w momencie, gdy film chciałby nam pokazywać, słuchajcie, świat to nie jest tylko obrazek z Facebooka.
Ale potem nie pokazuje w tej materii nic więcej. No bo czy to nie jest obrazek z Facebooka? A z drugą stroną wcale nie jest lepiej, bo mamy tych liberałów i inteligencję, tutaj zwaną elitą. Ponownie trudno szukać tutaj dobra czy niuansu. To artyści z apaszkami i szaliczkami, z zarzuconymi wiatrem, z winem na wernisażu. Z jednej strony z równością i wolnością na ustach, ale z drugiej celebrujący swoją wyższość. To ta, prze, o, o, przepraszam, tutaj to nie chcę nikogoś urazić, ale inteligencka Warszawka, taka demonizowana, która przestaje już być zabawna nawet tak naprawdę chyba w memach i dowcipach studenckich, no bo ile w końcu cholera można. Bo wiecie, dosłownie są tu sceny jak niby fajnie, Tomek je z bogatą rodziną kolację, a potem wychodzi, a oni obśmiewają jego małomiasteczkowość. No po prostu, wiecie, po prostu takie diabły bogactwa, które tam <laughs> krewetkę w skorupce zjadł, <laughs> creepy, awkward, <laughs> To takie wyniosłe dupki, które może nie są skrajnie źli, ale w zasadzie już po paru pierwszych scenach i później lubić ich absolutnie nie sposób. Trzeci obóz jest najmniejszy, ale mocno gra w pewnym sensie z twórcami, rezonuje z nimi. To młodzież. Chociaż w tym przypadku pewnie le- lepiej byłoby powiedzieć patointeligencja z piosenki Maty. I oni oczywiście też istnieją i są realni, no ale chyba w końcu ktoś musi powiedzieć Komasie, że młodzież nie tylko imprezuje, ćpa i ma poważne problemy egzystencjalne na linii oczekiwania rodziców ja, lub z drugiej strony są jakimiś ultrageniuszami po amerykańskich szkołach. Wiem, jeszcze raz to powiem, tacy też są, ale wiecie co, naprawdę miło byłoby zobaczyć w końcu w filmie o Warszawie kogoś, z kim chciałbym faktycznie napić się piwa. Bo bawi mnie, że w realnym świecie jest to w zasadzie tak łatwe, ale filmy wciąż jakby to ciągle negują i w kółko widzimy nie tyle twarz, co po prostu taką warszawską mordę, czyli po prostu coś, co, nie wiem, wydaje się, nie wiem, czy tam już, czy tam już po prostu wszyscy upadli na głowę, czy już po prostu tylko, czy już, czy już jest tylko koka w nosach i nigdy nic więcej. What the fuck? A mam takie wrażenie, nie wiem, może jestem głupi, może jestem naiwny, że wow, w tym dużym mieście żyje cała plejada niesamowitych ludzi, którzy nie wszyscy są, nie wiem, jak wyrwani z, z, z pudełka płatków. No kurczę, bez przesady. I jeszcze raz powtarzam, ogólnie takie prawaki, lewaki i dzieciaki istnieją i nie będę twierdził, że nie, jednak i tak powtarzam, wypadają niemal parodystycznie, gdy osadzi się ich w tym pretensjonalnym sztafażu środków i tonów, gdy, zech- gdy zechce się z nich zrobić bohaterów takiej najbardziej udramatyzowanej wersji rzeczywistości. I niesamowicie widać to po postaci Agaty Kuleszy, która jest, powiedzmy, obozem numer cztery, czyli korporacjami.
Jest to postać niemal złowieszczej właścicielki agencji P R, w której zatrudnia się Tomek, która niczym kreskówkowy diabeł, i to nawet jest na zwiastunach, śmieje się z wywołanego zła i nieszczęścia.
Ale fala hejtu,
Zalała cię fala hejtu.
jaka na mnie spadła, to ile ludzi się ode mnie odwróciło, w tym moich przyjaciół. Każdy.
Ha, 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 ha. Smutek i niedola, ludzi bawią mnie niezmiernie. Gotuj się lawo, tańcz ogniu, spluwajmy w twarz moralności. Ha, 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 ha. I okej, jak <laughs> powtórzę jeszcze raz, na pewno też takie diabły istnieją, ale przypomnę, jak jeszcze niedawno za podobne subtelności karciliśmy, i słusznie, Krzysztofa Zanussiego. I chociaż na spokojnie, żeby nie było, nie stawiam hejtera obok obcego ciała, które jest, o Jezus, okropne, bo mój hejt nie sięga aż tak daleko, jednak patrząc na filmową agencję trudno nie wyłapać punktów wspólnych i podobnego zakresu środków, pomysłów i no, pewnego poziomu komentarza ludzkich zachowań. A wiecie, taki smaczek, może niektórzy tego nie wyłapali. Ta postać to Beata Santorska, czyli mama Dominika z pierwszej części, która straciła syna właśnie przez działania połączone z internetem, hejtem, niezrozumieniem jego bólu. Więc no, urasta mi na bardzo wiarygodną postać, bardzo chcę ją śledzić i w ogóle jest wow, jest taka ciekawa. Nie. I jasne, twórcy starają się właśnie, tak jak teraz powiedziałem, dopisać do bohaterów jakieś historie i dramaty, ale nie daje to rezultatu, gdy jednak przez większość filmu, no to są me- messengerowe gify. Takie płaskie, jaskrawe i w sumie wyrażające często tylko jedną emocję. O, to taki polski Joker. Wiecie, chociaż uważam, że porównanie Jokera i hejtera to fatalny tak naprawdę pomysł, bo to tak skrajnie inne filmy, zbudowane na zupełnie innych fundamentach, to w hejterze jest sporo Jokera, ale tego od Christophera Nolana, bo nasz główny bohater Tomek w tym świecie mocno, bardzo mocno przypomina jakiegoś vilana ze stajni D C. I to, jak go właśnie zobrazowano w Mrocznym Rycerzu, to taki siewca chaosu i manipulant bez historii. Nosi metaforyczne blizny i w wielu scenach chętnie da popis, w którym opowie, skąd je ma. Ale mało w istocie dowiemy się o jego przeszłości, a przynajmniej tej dla nas wydawałoby się naprawdę ważnej. Jednak taką prawdziwą, stereotypową i źle postrzeganą, żeby nie było komiksowość, Tomek osiąga w innym miejscu, bowiem jest on prawdziwą Mary Sue zła. Jest totalnie poza skalą mocy świata przedstawionego, co mocno, moim zdaniem, gryzie się z jego wizerunkiem z pierwszej sceny, gdzie Krewetkę w skorupce zjadł, ha, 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 wsiór jeden, nie zrobił dobrego wrażenia. No ale radzi sobie na tych studiach, no, no, radzi sobie, no, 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 ha, ha, ha. Bo widzicie, Tomek umie wszystko i zna się na wszystkim. To socjopata bez zahamowań, inteligentny, przebiegły, perswazyjny, skłonny do dużego ryzyka, zna się na ludziach, sprzęcie elektronicznym, jest dobry w hasłach, w trendach, jakby szybko chwyta konwencję, jest po prostu puf, jak komputer, na którym pracuje. Ja naprawdę rozumiem. Rozumiem. To taka postać jak wyrwana sprzed dekady, taki bezczelny inteligent, którego niestandardowe zachowania chcemy obserwować, ale jednak z punktu widzenia fabuły, cóż, Tomek nie ma przed sobą tak naprawdę wyzwań. A w karcie postaci Łotra chyba zapomniano wypełnić ru- rubrykę wady i to mocno czuć od co najmniej połowy seansu. Bo ten film to nie bohater odbywający drogę przez świat, który rzuca mu pod nogi pewne kłody, a świat, który próbuje w jakiś wątpliwy sposób blokować bohatera, który jak taran po prostu przez niego przechodzi i świat nie ma żadnych szans. Każde zagrożenie w filmie czy niepowodzenie to w istocie żaden problem, a jedynie pretekst, by Tomek wyciągnął ze swojego atlasu zła, no bo on nie jest pozytywną postacią, nowy skill i nas nim oczarował. Trzeba grać? On zagra. Trzeba knuć? On wyknuje. Trzeba walczyć? On będzie walczył. I zrobi wiele, wiele jeszcze innych rzeczy, których nie chcę spoilerować. Tomek to scenariuszowa maszyna, daleka od prawdziwego człowieka, wpasowany do tego chłodnego i wykalkulowanego pod analizę współczesności świata, który no, nie służy absolutnie żadnej, żadnej historii, a chce pokazać no, znowu jakiś wykręcony, zdemonizowany obraz. I co bardzo ważne, trzeba dodać, świata scenariuszowo mocno uproszczonego, małego i zwyczajnie leniwego, wedle chyba takiej zasady ważne, żeby się działo, a logika może iść na drugi plan. I tak mamy Tomka, geniusza znikąd, pomiędzy naiwnym, prostym i uległym stadem baranów idącym na rzeź. I chociaż jest tu sporo iluzji chcącej nam wmówić, że jest jednak inaczej, cóż, summa summarum wszystko zmierza do przewidywalnego, prostego i niestety filmowo lekko rozczarowującego finału. I żeby nie było, finału, który zdecydowanie ma swój ładunek emocjonalny i wieńczy drogę hejtu bohatera, no ale jednak w pewnym sensie, kiedy mówimy o, tak, o takiej intrydze ciągnącej się przez cały film, no, jak, jak, jak dla mnie jest lekko rozczarowujące, że już gdzieś w połowie filmu widzimy, jak to się skończy, bo nawet świat mówi wam dokładnie o tym, bo tutaj nawet bohaterowie, którzy przejrzą naszego bohatera, którzy są dla niego jakąś siłą, siłą oporu, no to okaże się, że oni mówią, rozgryzłem cię, a, a teraz zrobię to, o co mnie prosiłeś, ty podły, socjopatyczny sukinkocie.
Ale jesteś zły, tutaj, tutaj, tutaj masz, tutaj masz to, o co prosiłeś, masz. Mam więc tak finalnie wrażenie, że pozostajemy z sensownym kinem rozrywkowym, ale niestety niczym absolutnie więcej. Kinem, które zaserwuje nam ubraną w ładne i strawne ciuszki lekcje o współczesnych mediach. Ale z drugiej strony być może czterdzieści pięć minut W O S u mogłoby wszystkich nauczyć tego bardziej dogłębnie i pytanie moje brzmi, czy to się dzieje na lekcjach W O S u. I spokojnie. Ja wiem, że mało co uczy nas społeczeństwo tak dobrze, jak właśnie filmowa historia z morałem. I dlatego pomimo, iż wylałem dużo jadu, nie skreślam hejtera. Nie uważam go za złe kino, jak powiedziałem na samym początku. Przeciwnie. Wiem, że wywoła sporo ciekawych dyskusji i troszeczkę zam-, zamiesza. Może nawet wygra wszystko, co jest do wygrania, ale jak dla mnie, tak czysto personalnie i finalnie, no pozostanie tylko takim spoczko thrillerem, ale trochę jakby sprzed dekady, w którym swoją drogą ponownie i wow, serio, gracze, gracze w gry wideo są pokazani jak jacyś uciekinierzy od przegranego życia. No ale to już taka wisienka na szczycie tego tortu ste- stereotypowej masy krytycznej komasy. Masy, która trochę boli w sferze przekazu, bo szczerze mocno mi przypomina to, co na ekrany serwował jej bohater, czyli wizję współczesności nieco oderwaną od strefy szarości i niuansu. Jest to świat, w którym nie istnieje w pewnym sensie żadna siła przeciwstawiająca się złu, bo tutaj i dobro, i zło wpadają po prostu w przegięcie, parodię i w tą skrajną strefę, która tylko pobudza negatywne wibracje w społeczeństwie. Więc nie mam pojęcia, gdzie ten film chce być i co chciał osiągnąć, czego chciał nas nauczyć i co pokazać. No tutaj jestem bardzo rozdarty. Buziaczki moi mili. Piszcie, jak wam się podobał hejter i zostańcie na kanale na dłużej, bym mógł wyprać oczywiście wasze mózgi i uczynić je bezwolnymi, co jest jasne, no bo media, internet i tak dalej, one nie, one nie działają inaczej, film nam pokazał. Tak więc duży cmok, komentujcie, szerujcie, róbcie co chcecie, podyskutujmy sobie, oczywiście kulturalnie. Ja wiem, to może wzbudzić sporo emocji, bo hejter jest uwielbiany, no a ja już niespecjalnie go lubię, więc jak to woli. Trzymajcie się i wiecie, i zachęcam was jednak do seansu. Jak będziecie mieli okazję, zobaczcie go sobie. Bo bądź co bądź, ten film może trochę rzeczy po, po pokazać. Pewne starsze małżeństwo, z którym byłem na seansie, stwierdziło, że coś im uzmysłowiło, więc wow, why not? Why not? Buziaczek, pa!